Dwudziesty drugi wrzesień. Oto szatan wyprosił sobie, żeby was przesiać jak pszenicę. Ja zaś prosiłem za tobą, aby nie ustała wiara twoja. Łukasz dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden do trzydziestu dwóch. Nasza wiara jest w pewnym sensie tarczą, do której mierzy Bóg, gdy nas doświadcza. Inne dziedziny naszego życia oraz dary łaski mogą uniknąć doświadczeń, jednak wiara musi przez nie przejść. Aby przeszyć wiarę do głębi, nie ma lepszego środka, jak wbić w nią strzałę opuszczenia. Wówczas objawi się, czy jest ona nieśmiertelna, czy też szybko umrze. Zerwij z niej zbroję doznawa- doznawania radości, pozwól strachowi otworzyć na nią atak, a wtedy okaże się prawdziwość wiary. Wiara musi być doświadczona. Często ognistym piecem dla niej bywa uczucie pozornej samotności i opuszczenia przez wszystkich. To jest ten piec rozpalony, siedemkroć mocniej niż zwykle. I błogosławiony mąż, który wytrzyma to cierpienie. Apostoł Paweł powiedział: wiarę zachowałem. Ten wielki apostoł posłany do pogan radował się z trzech rzeczy, że dobry bój bojował, biegu dokonał i że wiarę zachował. A cóż go mogły obchodzić inne sprawy? Święty Paweł biegł z wyścigu i zwyciężył i otrzymał wieniec. Czy my też postępujemy jak Paweł, który uważał, że warto wszystko stracić, aby pozyskać Chrystusa? Czy jesteśmy tak oddani prawdziwie, jak On był jej oddany? On posługiwał się wyjątkową arytmetyką. Robił obliczenia nie według naszego sposobu, ponieważ my uważamy za zysk to, co on uważał za stratę. Musimy mieć jego wiarę i zachować ją, jeśli chcemy posiąść wieniec podobny do jego wieńca. Oto szatan wyprosił sobie, żeby was przesiać jak pszenicę. Ja zaś prosiłem za tobą, aby nie ustała wiara twoja.